Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, tak jak prosiliście, będzie to vlog z obozu, więc zapraszam do oglądania. Dobra, my właśnie idziemy sobie do stajni i siodłać konia i w sumie wam może pokażę, jak to robię, bo nie wiem, czy uda mi się to nagrać. Właśnie idę po, sk- po skrzynkę ze szczotkami, bo muszę konia czyścić. Mam skrzyneczkę i idę po tą cudowności gryzącą kopią cudowności. Cudowności nie gryź, please, dzisiaj. Ani nie kop, ani nie brykaj, please. Nie chciałabym spaść dzisiaj z ciebie, cudowności. Ała, walnęłam się o te kraty.
Kurde, tak jest, wiem, woda sama przekręcona. To ciężko mi się jest złapać. Ała, ugryzła mnie w palec.
Cudowności.
Już piękności szkodzi.
Będziesz ładnie chodzić, czy nie ładnie? Ale jesteś piękna. Nie kop.
Też umiem kopać. Przestań.
Tak, dokładnie tak.
W ogóle.
To się dzisiaj promuje Fałganzę. Dublety z Fałganzy, skarpetki z Fałganzy, te bryczesy z Fałganzy.
Koszulka z toczek, ten żółwik.
Tak. Tak. Mhm. I poszło.
Dobrze, chociaż nie mogłam zagalopować na prawą stronę, ogólnie to było git, ale... Ja jestem cała mokra, bo się za grubo ubrała.
No widzisz. Jezu, jak dyszysz. <laughs> Śpiewanie na obozie. Polecamy.
Koń też nie ma siły.
Masz kusować.
Przepraszam, muszę rozstępować konia. Jak to...
Na, na tego skrzydlaczka. Dobra, nagrywam. Jedzie, jedzie, jedzie. Dobrze, bardzo ładnie. Jedź, jedź ze złamanym ręką. Ostatni raz, dasz radę, dasz radę. Dawaj.
Nie potrzebuję.
Dobrze. To idź. Padła. Padła nam Antosia.
Przerwa.
To drzewo zaraz spadnie. Ja się. Ja wam pokażę, to, jakie to drzewo jest przechylone. O proszę. Jeszcze gałęzi są prawie, że przy ziemi. No. Gdzie Maja? Gdzie Antosia?
Nie wiem, co to było, ale dobra.
Bogit! Dobrze, pięknie. No, ten go odwala coś tam. Hop, galop, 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 hop. Hop. Dobrze. I ostatni raz se najedź. Teraz Maję przy okazji nagram. Jak on to płasko jeździ, te mniejsze. Jak najwięcej.
Jedź. Jeszcze czerwona i niebieska.
I żółta!
Dobra. Musimy ćwiczyć kondycję na zawody badylowe.
Co?
Musimy ćwiczyć kondycję na zawody badylowe. Super. Tam to się się mówi tak.
Nie, nie, nie.
Biedna Maja. Mam wszystkie przeszkody. I jedziemy to samo. Dobrze, jedź, jedź, nie przejmuj. Wiem, przeszkadza to. Dobrze. Co to było? Jeszcze raz, najeżdżaj. Na cały szereg. Ten. Ten. To czarna i czarna. Tempo. Jeszcze raz. Te wyłamki były piękne. Jedź jeszcze raz na szereg i mocno. I nie, nie pozwól mu wyłamać. Dobra, jedź, jedź dalej. Dobrze. Bardzo ładnie. Co odpoczywam? Ogólnie to no, zmęczona jest, tak nie wiem. Jedzie Maja. Sportowy gips. <laughs>
Te gałązki przeszkadzają.
Super. Dobra. To jest chyba był szereg, nie? To jest szereg. Zielona, czerwona i niebieska. Jedź! Dobrze. Jeszcze podwyższę wam. Jedziemy z badyla, no hobby horse'a, wiecie o co chodzi. Dobra, jedź.
Podwyższone już pojedziemy normalnie.
Dodamy dwie przeszkody na podwyższonych tylko. Żeby było osiem. Dobrze. No i bardzo ładnie. Wiewiórka.
Tu na gałęzi. Tu.
Masz, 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 masz.
No poszła.
Rzeczywiście. Wiewiórka.
A gdzie ona poszła?
Pokaż.
Gdzie pobiegła? W górę czy w dół?
Pierdoliła na górę.
Nie. Wiewiórka. Nie, miście. Nie uciekła! O nie! Nie! Gdzie jest moja wiewiórka? Nie! Moja wiewiórka! Uciekła sobie.
No tutaj to myślę.
O tak, no już.
Mogę tylko oddalić pomocy.
Parkour. Ćwiczymy do zawodów. Na zakończenie obozu, bo też będzie pokaz. Jedź. Jedź dobrze, nie przejmuj się. <laughs> To było piękne.
Tak
Omiń jakoś te krzaki, w sensie no krzaki, te liście, dobra? <laughs> To było piękne. Jedź. Jedź, jedź. Mi się wydaje, że to jest wyższe ta niebieska trochę. Jedź, super. Tak, jedź. Co to było? Co za wyłamka, proszę pani? Nie, nie ustawiaj, jedź. To osiemdziesiąt, co? osiemdziesiąt może.
No.
Ci jeszcze ustawię, to sobie przejedziesz. Przykład na osiemdziesiąt. dziewięćdziesiąt no kondycja. Jak niestety nie taka. Dobrze. Bardzo ładnie. Super. Ładnie widać. Dobrze. Tak. Bardzo ładnie.
Tak jak widzicie, to my teraz mamy tutaj trening hobby horse'owy, sobie skaczemy przeszkódki i ćwiczymy na takie zawody końcowe. Zmęczyłam się.
Dobrze. Trochę bardziej się złóż. Tak.
Trochę tempa zabrakło. Tempo, tempo. Dobrze. Potem dodaj jeszcze dwie. Tak. Jeszcze dwie. Było dobrze, tylko troszeczkę tempo. O tak. Antosia, spróbuj. Aha, dobra. Okej. Trzecie mamy dziewięćdziesiąt. Mamy. Jezu, jak ja nie cierpię swojego głosu. <laughs> Jedzie Antosia. Dobrze. Tak. Jedź. Jedź, jedź. Jeszcze ostatnia. Dobrze, super. Antosia, możesz przyjąć swojego vloga.
No więc tak, wow, wyglądam pięknie.
Ja też.
Yy, więc... Yy, kurwa, ale mam pryszcze.
Ty gadaj do vloga, nie do twarzy.
Nie wiem, co powiedzieć.
No nie wiem, no jak ci się na Bazylu jeździło.
Na Badylu? Dobrze. E,
Nie.
Bardzo dużo wiedzą.
na Badylu na, dobrze mi się jeździło, ponieważ jeździłam bez niego.
Daj.
<laughs>
<laughs> No, w większości.
Yy, I jestem jakaś, nie wiem, głupia.
Robisz? O, nie umiem nagrywać vlogów. E, przyjechałem jak gówno, czuję się gówno. Czuję się gówno, boli mnie noga, robię trening na karolaczce. Nie! Jestem prędkością. Jakie poważne.
No i... Kurwa, co? I mi... I mi zapierdoliła telefon. To się wytnie.
Leciu!
To się wytnie.
Nie da się skręcić. Leciu. Tam jest mapa. Leć.
To się wytnie, nie?
Wcale, że nie. Cześć.
Dobra, chodź mi zrobić trening.
Tak. Nie!
No ponagrywam was jeszcze.
No.
Karolaczkę w końcu nagrywam.
Nie. Nie.
No, więc e, wracając do vloga. E, dalsza część treningu. Ja się przyniosę na hamaczek. No. A ogólnie to tak, większość dnia spędzamy na hobby horse'ach. Więc dlatego trzy czwarte tego vloga to są hobby horse i na ten wyższy, więc będzie wygodnie. No. I mega lubię to miejsce. Mam ogólnie wziąłam ze sobą tylko dwa horsy. Mam ich dziesięć, jedenaście, ale wzięłam tylko dwa, bo uznałam, że będą najlepsze. Mają za długie kije, więc tak jeżdżę prawie na nich, ale to nieważne. No, a tam dziewczyny ustawiają sobie yy, parkour. Ja się biorę za montowanie filmiku, który jest już, pewnie są te dwa filmiki już na kanale, bo je wcześniej wrzuciłam. Mm. No i zaraz się biorę jeszcze z dziewczynami za nagrywanie dla was Q and A. W końcu, w końcu chcę je nagrać, bo już naprawdę bardzo długo nie mam, nie mam czasu po prostu go nagrać, ale obiecuję, że dzisiaj nagram i jutro będzie. My sobie teraz siedzimy tutaj i patrzymy na jeżdżące dziewczyny, a później idziemy szykować konie już do drugiej jazdy. I później znowu na Basiuli, którą macie na zdjęciu, na miniaturce. No, więc będzie ciekawie. Na pewno. Tak, dokładnie tak. Biedna Maja z tą złamaną ręką musi nosić.
Nie mam butów, bo mam fajne.
Karol. Jezu, no biedna, ja chodzę po całej stajni bez butów. I co? Właśnie sobie idziemy z Mają do stajni czyścić znowu Basię, bo znowu jeżdżę na Basi. I no.
Właśnie razem z Antosią znowu przyjęłam jej wrogo, tak jakby. Siodłać Basia znowu, tak, znowu jeździ na niej. Kochasz ją, co?
Tak.
No. Basiula.
Dobra, idę.
Już się naszykowała sprzęt. Idziemy teraz po Basię, tak? Idziemy po Basię?
Znaczy, idziemy po Basię, to znaczy Basia do nas przyjdzie. Patrz, jakie fajne smaczki.
A no tak.
Patrz, jakie fajne smaczki.
Idziemy ja po nią.
Patrz co.
Daj. Ja je kiedyś jadłam. W sensie miałam takie truskawkowe i ja jadłam.
A ja dam Basi.
A jakie to są?
Jabłuszkowe.
Dobra.
Ale nie to
Mogę sobie takie całe zjeść?
Możesz.
Dobrze. Kradniemy koniom jedzenia.
No.
Brama.
Piwę.
Basiu, Basiu. <laughs>
No to tak.
Smakuje ci?
Za dobrą jazdę wcześniej.
They try bow, but I leg too long.
Bo ci nie zdążyłam wcześniej dać. Dobra. Mm. Dobra.
Maja.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Chcę ją zacząć czyścić sobie.
Wcale, że nie.
Znaczy nie zbytnio brudna, ale...
Czekaj, ja cię nagram. Ja nagram, jak czyścisz.
Baśka!
Przestań.
Basiu, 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 Basiu.
Trzymaj ją.
Ja?
No.
Ja jeszcze kopyta.
Ja sobie czyszczę.
Nie.
Jaka kłótnia.
No ja sobie...
<laughs>
No.
To se tyły możesz wyczyścić.
Nie, nie, nie. Tyły to dziękuję.
Piękna kłótnia.
A nie no, wyczyścisz tyły, czy ja mam wyczyścić?
Tamte były lepsze.
Ja już nie lubię.
Leśne owoce były lepsze. No Basia?
Dasz te.
Jezu, to nie! <laughs> Nie jest mi telefon. A czy Antosi?
Karolka, chodź wyczyścisz jak małe dziecko. Nie no, może nie jak małe.
Dobra. <laughs> Ty mnie nie chłop, nie budzi, ty mnie chłopniesz,
No chodź tutaj!
Będziesz cała w kurzu.
idę.
Będziesz cała w Basi.
Tak, co mam zrobić?
W piesku będziesz cała.
Czyść to kopyto!
Dobrze. Czyszczę jak małe dziecko jakieś.
No bo ja...
Teraz czyścimy jej drugie tylnie kopyto.
Zaraz dostaniesz. A.
To się jeszcze, ja się lepiej odsunę.
Chodź.
Dobra.
Trzymaj ją chwilę.
Czyścimy. Satysfakcja.
Mm.
Wow, ale gówno ma. Basia. Jezu.
Nie, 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 trzymam.
No już, już, już.
Nie, jeszcze szczotką trzeba przyjechać.
A no. Cium, cium, cium. Z drugiej strony jeszcze. Jeszcze kawałeczek. Dobra, już git. Pięknie.
Grzyweczkę, grzyweczkę, wyczyścimy i ogoneczek. Co ty na to?
Kurde, nie skończyło mi się. Jak Antosia Kruk siadła.
Przestań. Tak. Antosia Kruk nie.
Karolka, wiesz, że w tej stajni jest tylko jeden wałach? Wasabi. Tylko jeden.
Tej.
Rodzynek.
Chyba ta.
A w tamtej jest Tati,
No siadłaj.
Wcale nie z tej strony.
Figaro, Willy, Kevin, Rambo i Rampart.
Wcale nie, nie, wcale nie jest z tej strony, nie?
W tamtej jest sześć, siedem, a
Przestań.
Mm.
klaczy jest e, raz, dwa, trzy,
Ci będę podawać, proszę.
Trzy.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, e, dziewięć, dziesięć.
Tak, Basiu, tak. Proszę go ci też jakoś podam.
Co? Jak dziesięć, co?
No już się
Hej. W dużej stajni ile jest klaczy?
No właśnie.
Eee, Rapsodia.
Nie.
No.
Pod ogonie zapnij tam.
Rapsodia.
Wiem.
Filipinka.
Dobra, zaraz wracamy.
Rapsodia.
Było piękne przejście. Jeszcze mamy jakieś chwilkę?
Tyły ma prawie tak samo. Bo dlatego.
Jeszcze mamy dwadzieścia minut. Jeszcze dwadzieścia minut, no nie? Bo na siedemnastą macie.
Tak. Serio się właśnie?
Tak.
Teraz musimy
O Jezu.
Miłości, miłości. Już cię nie denerwuję. Dobra, już nie, już bez nerwów.
Idź, idź. Dobrze.
No ty nie wiesz, ale to jest bardzo dużo nerwów.
Majeczka. No. Rób jej to z chrapkami. O Jezu. Piękne masz ząbki, piękne ząbki, piękne ząbki.
Nie.
Mm.
Nie.
Ej, zrób taką miniaturkę, proszę.
A mewa zaraz Basi.
To się założyła kask.
Ty koniokradzie.
I znowu promuję Fałganzę. To z Fałganzy. To z Fałganzy, to z Fałganzy. To też z Fałganzy?
Tak.
Rękawiczki tak.
To też z Fałganzy, to też z Fałganzy, to też z Fałganzy.
Ty masz takie tylko, że różowe, nie?
To też z Fałganzy. <laughs> Wszystko masz z Fałganzy chyba.
Jak to nie?
No.
Patrz to. Nie miałaś podobnych?
Piękny outfit.
Patrz to. Nie miałaś podobnych?
Śmieszna Basia.
Chyba Karolaka miała.
Bluzkę?
Nie, yy...
Nie, rękawiczki. Ja bym teraz sobie tak siadła, o.
Maja miała takie różowe,
No
Ja nie miałam takich.
czarne. Na Willim kiedyś jeździłaś.
No miałaś takie... Takie różowe miałaś w tamtym roku na obu.
No. Basiu, Basiu, Basiu.
Nie, jak się przejdzie na padok, to teraz nie ma sensu.
Idziemy, Basiu, kradnę cię.
Jak się jak się przejdzie na
Idziemy.
Prowadzicie?
Ja też promuję Fałganzę w sumie. <laughs>
Hejka, wracam do Was drugiego czy trzeciego dnia. Jakoś tak. E, sorry, że nic więcej nie mówiłam, ale no i tak sobie mi poszło wtedy na Basi i potem mi się już nie chciało nagrywać. Ale mam dla Was nowinkę, bo możliwe, że już od jutra będę właścicielką tego kunika. On jest piękny, naprawdę. Mi się mega podoba. E, I właśnie chciałabym Wam przedstawić Winchestera. O, piękne. Do Was wieczorem się przebrałam już trochę i ogarnęłam po jeździe, było nawet git ładnie się galopowało, fajnie. No, mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!